Cześć, witajcie na kanale Majsterkowicz z Natury. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudować myjkę do pistoletów lakierniczych. Pewnie nie jeden z Was, lakierując, miał po prostu niechęć do mycia pistoletu po lakierowaniu.
No! God, please, no!
Ja również bardzo nie lubię tego procesu, a lubię sobie po prostu ułatwiać życie. Postanowiłem zrobić taką myjkę budżetową. Wiem, że są dostępne myjki takie profesjonalne, ale one kosztują, tam przedział cenowy jest od czterech nawet do trzynastu tysięcy. Zależy, na jaką firmę patrzymy. Ja spróbuję to zmieścić się maksymalnie w tysiącu złotych i myślę, że mi się to uda.
Nice.
Pokażę Wam teraz, jakie elementy skompletowałem. Pojemnik po amunicji wojskowy, kupiony za sto złotych na Allegro. On jest wymiarów czterdzieści centymetrów na dwadzieścia osiem i trzydzieści wysokości. Szybko złączka do wpięcia pistoletu, króciec, on będzie przerabiany. Oraz kupiłem takie pistolety po to, aby użyć tej dyszy Venturiego, która ma zwężkę i służy do zasysania. Te dysze będą służyły nam za myjki do po prostu mycia pistoletu. Szczotki do szorowania pistoletów oraz silnik od wycieraczek samochodowych. On będzie po prostu ruszał tymi szczotkami. Tutaj mamy rurki. Nimi będzie robione zasysanie cieczy, czyli nitra, oraz podawanie sprężonego powietrza. Jak widzicie, tutaj przygotowałem rysunek. To będzie uchwyt. Tutaj będzie skręcana szybko złączka do pistoletu lakierniczego. Tutaj są na, e, kreseczki takie zrobione do nadpalenia elementu, żeby go zagiąć pod kątem. I to będzie mocowanie naszego pistoletu lakierniczego. Teraz wypalimy go na plazmie. Teraz nadkrzywimy element nadpalony. Teraz zrobimy przymiarkę, jak będzie pistolet siedział w tym. Chciałem, żeby pistolet był właśnie pod takim kątem. Zaspawałem teraz te nacięcia plazmą. Wspawałem tutaj rurkę. Tą rurką będzie szło ciśnienie powietrza do pistoletu lakierniczego, aby przedmuchiwać wtryskiwane nitro. Montujemy teraz złączkę na przewód, który wspawaliśmy. Skręcamy go na elastycznym wężu.
Ta śruba będzie mocowaniem kubka lakierniczego w środku myjki. To będzie przyspawane do podłogi, yy, podłogi myjki. Śrubą będziemy od góry skręcać kubek. Śrubę, śrubę wrzucimy jeszcze w tokarkę. Wywiercimy cienkim wiertłem w niej otwór, po to aby nitro mogło spływać yy, przez ten otwór z powrotem do zbiorniczka yy, podajnika do myjki. Teraz przewiercę tą śrubę po prostu w środku, żeby mogła tędy odpływać ciecz. Najpierw sobie zrobię otwór pod wiertło nakiełkiem i dopiero będę wiercił. Tak wygląda śrubka po przewierceniu wewnątrz. To jest nakrętka. Do niej będzie wkręcana ta śruba i mocowany kubek lakierniczy, a wtedy będzie po prostu ściekało nitro. Te nakrętki specjalnie są zespawane z takim luzem, aby wtedy mogło swobodnie nitro cieknąć. Teraz tutaj tą przyspawam nakrętkę i do niej będzie po prostu przykręcany kubek. Tutaj przygotowałem to, że jest takie całe w dziurki, to po prostu miałem kawałek takiej blachy. Nie lubię marnować odpadów, to uznałem, że tutaj będzie ok. Zrobiłem taki uchwyt do mycia po prostu końcowej, końcowego uchwytu od pistoletu lakierniczego. Będzie tu po prostu przyspawana rura. Tutaj będzie wkładany uchwyt i tu będzie taki drucik wygięty i od spodu ciągnięty na sprężynie, tak żeby to przy, przyciskał. Od góry będzie natryskiwane nitro i będzie umieszczona szczotka, która będzie po prostu szorowała to. Pokażę Wam dalej, jak będę z tym działał.
A few moments later.
To będzie przymocowane w pojemniku. Cyk. Wkładamy. Ten uchwyt nam elegancko przyciska i szczoteczka będzie nam szorować.
Tutaj została wywiercona, wywiercony otwór na mocowanie, nagwintowane pod śrubę blokującą. Tutaj zostało wy-, wytoczone gniazdo pod łożyska. Teraz zostało nam przygotować silniczek do napędu. To jest silniczek z wycieraczek. Wypaliłem na plazmie taką blaszkę, adapter, ponieważ ten silniczek będzie montowany na zewnątrz. Tryb nie zmieściłby się, tylko łańcuch z łańcuchem szorowałby o te śruby. Więc wykonałem po prostu taki adapter. Przykręcimy go na te śruby. A w tym miejscu z odsadzeniem zrobimy mocowanie. Ten zakupiony trybik będę musiał rozwiercić, tak aby po prostu wszedł tutaj swobodnie na to i złapę to punktem spawem. Podejrzewam, że przez moją kadencję lakierowania nie zużyją się te mechanizmy, a jeśli się zużyją, to ja sobie później to rozwiercę, zmienię ten trybik i nie będzie żadnego problemu. Nawet w najgorszym wypadku, jak, jeśli trzeba było zmienić cały silniczek, to jest jedynie koszt osiemdziesiąt złotych, więc nie ma tragedii. Działamy. Zrobimy teraz test na krótko. Zobaczymy, czy w ogóle ten silniczek zadziała, bo ja jeszcze tak naprawdę go nie testowałem. Zobaczymy, jak będą, z jaką prędkością będą się kręcić te szczotki i czy w ogóle to będzie działało tak naprawdę. Elegancko działa.
Z tego elementu będzie zrobiona taka przesuwka. Będzie tutaj mogła się poruszać dysza, tak aby regulować jej natrysk w różne miejsca, bo nie wszystkie pistolety mają rozmieszczoną otwór na zbiorniczek w tym samym miejscu, więc po prostu żebyśmy mogli sobie tą dyszę regulować. Będzie zrobiona taka przesuweczka. Tutaj mamy dyszę, dorobiony ten króciec stalowy i tutaj zrobimy mocowanie. Myjka została już podłączona na krótko. Zalałem teraz zbiorniczek, w sumie zbiorniczek, pojemnik wodą. Będziemy robili teraz test na krótko po prostu, czy wszystko działa. Zobaczcie, jak już to podłączyłem. Tutaj wąż pneumatyczny do pistoletu, trójnik, przewód, dysza, w środku woda i tam jest króciec ssący wąż. Podłączymy teraz ciśnienie i zobaczymy, jak to będzie śmigać. Rozgrzewam tutaj rurę, aby po prostu łatwiej ją zagiąć. Szykuję teraz nóżkę. Na niej będzie przyspawana myjka, tak aby po prostu łatwiej, lepszy, żeby był do, do niej dostęp. Miałem na, na początku robić do niej jakieś kółka, ale ona jest tak lekka, że nie widzę jednak potrzeby. Tutaj będzie jeszcze po prostu zrobiona taka nóżka, u góry wzmocnienie i myjka sobie będzie na tym stała.
One hour later.
Został wykonany prosty stojak. Pojemnik jest delikatnie pod skosem, po to, aby cała, całe nitro spływało właśnie w ten róg. Tu będą zrobione węże ssawne do dysz. Zostało nam to ładnie wypiaskować, polakierować, poskładać i testować.
Tutaj wywierciłem otwór, będzie wspawana mufka i tutaj będzie zawór spustowy na zużyte nitro. Będzie się go wlewało zaworkiem. Myjeczka już doschła, zacząłem ją składać. Miałem do tego zasilacz jakiś dziesięcioamperowy, ale no niestety z tego co wyliczyłem na komputerze, do silniczka po wycieraczkach będzie potrzebny zasilacz minimum piętnaście amperów, więc w sumie będę szukał czegoś najlepiej tak z osiemnaście dwadzieścia amperów. Widziałem, że jest dużo tego na, na internecie. Pokażę wam później, co tam wymyśliłem. Na razie tak dla testu po prostu podłączyłem bezpośrednio pod akumulator. Zrobimy test myjki. Na początek naleję zwykłej wody. Zobaczymy, czy dysze dobrze działają. Naszykowałem kilka bardzo brudnych pistoletów. To są zabrudzenia mające nawet kilka miesięcy, więc zobaczcie tutaj kubeczek. Polecimy z nimi po kolei, zobaczymy, jak to się wyczyści. Mam już tutaj jeden naszykowany, pokażę wam, jak wygląda. Dysza. Mocno, głowica, przepraszam, bardzo mocno zabrudzona. Kubeczek bardziej po zewnątrz, wewnątrz jest dość czysty. Pistolet też na zewnątrz. Tutaj przyschnięty lakier. Wrzucimy go do myjki i zobaczymy po dziesięciu minutach, jak on będzie wyglądał. Tutaj jeszcze wam nie pokazałem. Przewód zblokowałem trytytką, tak aby iglica była cały czas otwarta. Jeszcze nie wiem, co na to wymyślę, ale planuję kupić taką trytytkę, z którą ma mocowanie do odpinania. Nie wiem, jak to będzie korodowało z nitrem, więc po prostu na razie wrzuciłem zwykłą trytytkę. Zobaczymy, jak po nitrze to będzie wyglądać. Pistolet umieszczam, tam już jest w środku zalane nitro. Pistolet umiejscowiony.
Minęło równe dziesięć minut. Wyciągamy pistolet, zobaczymy, jak on się prezentuje. Jak widzicie, to nie zostało domyte idealnie. Dysza też. Głowica, przepraszam jeszcze raz. Pistolet tak samo. Tylko to był lakier zaschnięty przez kilka miesięcy. I jak zauważyliście, ten lakier po prostu wystarczy, że dotknę go teraz palcem i to wszystko schodzi. Gdyby to był pistolet lakierniczy świeżo po malowaniu wrzucony do tej myjki, to byłby igła. Przetrę go teraz szmatką i zobaczymy, jak, jak wy-, zacznie wyglądać ten pistolet po przetarciu. Wymyję resztę pistoletów, później pokażę Wam czyściutki pistolet, polakierujemy coś i wrzucimy pistolet świeżo po lakierowaniu do myjki. Wtedy to da nam tak naprawdę realny, realny sprawdzian tego, jak ta myjka myje. No bo tak jak mówię, te pistolety leżą kilka miesięcy z zaschniętym lakierem i doczyszczenie ich graniczyło z cudem. Więc poprzecieramy sobie teraz szybko z szmatką, a później zrobimy test, y, czyszczenia pistoletu świeżo po malowaniu. Jak widzicie, pistolety po myciu wyglądają dużo lepiej, ale nie jest to jeszcze efekt, który zadowalałby mnie w pełni. Ten się najładniej domył, bo on był po prostu był nim lakierowany tylko klar i, e, po prostu przetarłem go szmatką i on ładnie odpadł. Ale tak jak na przykład pistolet ubrudzony w podkładzie, to ciężko ten podkład schodzi. Na pewno gdyby te pistolety były myte na, na bieżąco, to by były czyściutkie, bo od razu przepłukałoby je nitro i by było bez problemu. Modernizuję jeszcze myjkę. Niestety pomysł z dyszami pneumatycznymi nie był do końca dobry. Bardzo fajnie to myło, ale był problem. Jak zamknąłem myjkę szczelnie od góry i uruchomiłem mycie pistoletów, to ciśnienie w zbiorniczku robiło się takie duże i ta mgła, która tam była z nitro, wydostawało się to wszystko odpowietrznikiem, który zrobiłem. Tylko tym odpowietrznikiem wydobywało się tak dużo, że umyłem może cztery pięć pistoletów, a zużyłem trzy litry nitro. Było to bardzo, bardzo mało wydajne po prostu. Widziałem gdzieś patent na necie z użyciem pompki paliwa. Taką też zakupiłem. Dzisiaj jestem po pierwszych testach, jak to działa. Zrobiłem to na takiej zasadzie, Tutaj podłączam wąż do pompki wlotem, odkręcam zawór, zalewam tutaj nitro i myję to. Tylko jest teraz taki problem, że te dysze były pneumatyczne i one fajnie mgiełkę robiły pod ciśnieniem powietrza. Pompka robi bardzo duże ciśnienie i fajnie to myje. Nie robi się tam takie duże ciśnienie jak w przypadku samego powietrza. Nie wydostawało się to ciśnienie tak samo tym otworem, więc było to na tyle, tyle jest dużo fajniejsze. Tylko robi się taki problem, że na przykład w to miejsce nie robi się taka mgiełka jak wcześniej, przez co ta dysza nie dostaje tego nitro, bo to leci bardziej taki strumień. I teraz zastanawiam się, jak to rozwiązać. Myślę po prostu nad przerobieniem tego, żeby tu dochodziło powietrze tylko o małym ciśnieniu. Ten przewód zespolić z tym i zrobić tu dodatkowy króciec i tutaj tą pompką pompować nitro. Lub ewentualnie całkowicie przerobić jeszcze tą myjkę. Zobaczycie w dalszej części filmu, co mi z tego wyjdzie, bo na pewno się z nią nie poddam. Myślę, że teraz już w przypadku czystego pistoletu, znaczy czystego, świeżo po lakierowaniu, byłoby to bardzo w porządku umyte, ale ja lubię, jak coś działa tak, jak oczekiwałem tego na samym początku, więc po prostu powalczę jeszcze z tym. Do tej pompeczki tutaj w rogu zrobiłem takie sitko. One służy za filterek, widać, jak widać, zbiera się tam sporo syfu. Możliwe, że zrobię jeszcze później tutaj jakiś filtr, muszę to jeszcze przemyśleć. Możliwe, że zrobię też jeszcze jeden króciec. Szkoda, że, tego, że pośpieszyłem z tą myjką, już ją polakierowałem całą i szkoda mi było teraz jej rzeźbić. No ale cóż, nie, bez rzeźby się nie obejdzie. Trzeba to poprzerabiać tak, żeby, żeby to działało. No i będę kombinował po prostu, żeby tym króćcem i tym wpuszczać ciśnienie powietrza, razem z pistoletem, tylko znacznie mniejsze. A tutaj zrobimy nowy i będziemy po prostu pompować nitro z, przy użyciu pompki. Konstrukcja została finalnie gotowa. Działa tak jak chciałem. Pokażę Wam, jakie przeróbki jeszcze zrobiłem. Spawałem tutaj osobny króciec. Tędy wchodzi nitro, idzie do tej dyszy oraz do tej tutaj. Tutaj, czyli tak jak fabrycznie powinno być, wchodzi ciśnienie. Tutaj przerobiłem to, to jest zaspawane, bo tutaj był wcześniej ten króciec mocujący, znaczy złącze pneumatyczne. Teraz jest to zrobione tak. Tutaj wąż, trójnik, wpinka. Tutaj dmucha nam na pistolet w tym miejscu. Tutaj idzie do góry i wdmuchuje na te dwie dysze. Pompka standardowo wdmu- yy, wtłacza tutaj nitro. Tędy. A tutaj z tego zaworku sobie pobiera. Zalewamy nitro tutaj.
Do środka. I tutaj muszę zrobić po prostu jeszcze jakiś pod spodem jeden zawór spustowy lub po prostu ten wąż schodzi delikatnie, nie wiem, czy będzie mi się go chciało zawsze ściągać. Jak będę spuszczał nitro, po prostu nitro też odparowuje, więc możliwe, że nawet nie będę musiał tego nitro zlewać. Tutaj dociąłem sobie taką siateczkę. Zrobiłem podwójną, bo ma trochę za grube ziarno. I ona idzie po prostu tam, tam w róg. Tak, żeby bezpośrednio cały syf na pompę nie leciał. To ta siateczka jest o tak w tym miejscu. I tam zrobię po prostu podwójną taką siateczkę i to będzie działać. Na razie miałem podpinane do akumulatora na krótko na test dwie klemy, ale zamówiłem już zasilacz. Zasilacz zamówiłem dwunastowoltowy, trzydzieści amper, tak żeby zasilił dobrze odpowiednio pompkę i miał siłę zasilić do, e, silniczek od wycieraczek. Pokażę Wam niebawem, jak montuję. Ja czekam, aż mi przyjdzie. Wy będziecie widzieć to w jednym materiale, jak zostało to zmontowane. I pokażę Wam test, jak myjka myje pistolet lakierniczy świeżo po lakierowaniu. Polakierujemy coś, ubrudzony pistolet wrzucimy do myjki i zobaczymy, jak on będzie wyglądał po lakierowaniu. Zrobię test taki, że po prostu naleję sześćset mililitrów nitro do tego pojemniczka, wlejemy to do myjki, polakierujemy i zobaczymy, ile po prostu nitro odparuje po myciu jednego pistoletu przez pięć minut. Mamy pięćset pięćdziesiąt równe, niech, niech tyle zostanie. Ustawię Wam teraz kamerę na myjkę. Pistolet jest świeżo po lakierowaniu. Tak się prezentuje. Wrzucamy go do myjki. Myjka została uruchomiona. Na razie mam to podpięte na krótko do prostownika. Zasilacz już mi przyszedł, ale jeszcze nie miałem czasu go podłączyć. Poczekamy równe pięć minut i zobaczymy, w jakim stanie wyciągniemy pistolet. Wyłączamy.
Wyciągniemy te rzeczy. Jak widzicie, kubeczek nie został tak idealnie wyczyszczony. Po prostu szczotka jest za krótka. Muszę coś wykombinować i poszukać jeszcze na internecie jakiejś po prostu większej szczotki. Bo ta zbiera tylko część tego kubeczka. Jakby była na pełną jego wysokość, to ten kubeczek byłby znacznie lepiej wyszorowany. Wyciągniemy to i zobaczymy jeszcze, jak to wygląda po, po demontażu. Jak widać, zostało dwie i pół setki nitra. Zostało tam jeszcze nitro oczywiście w przewodach, w pompce. Sama pompka była całkowicie pusta. Zalewałem nitro od nowa, więc w pompce na pewno się tak samo zgromadziło nitro w przewodach. Więc myślę, że realnie jeszcze setka nitro tam jest. Czyli poszło na umycie tego pistoletu, myślę, że tak realnie dwie setki nitro. Czy to dobry wynik, czy nie, to już ocencie sami. Dajcie znać w komentarzach. Ja osobiście będę z niej korzystał, dopracuję sobie jeszcze tylko tą kwestię z tą szczotką, żeby była wyższa i cały kubeczek obejmowała. I jestem bardzo zadowolony ogólnie z tego projektu. Pistolet uważam, że umył się super. Z tego jestem bardzo zadowolony. Ten kubeczek to jedyny mankament. Teraz go po prostu przetarłem szmatką. On też nie był wcześniej czysty idealnie. Przetarłem go szmatką, żeby mi lakier po prostu nie, nie, nie zasechł na nim. On i tak nie był idealny, ale pistolet jest bardzo, bardzo elegancko umyty. Do kubeczka po prostu muszę jeszcze popatrzeć na necie z jakimiś dłuższymi szczotkami i prawdopodobnie to będzie rozwiązanie. No i z zewnątrz trzeba będzie zawsze po prostu po wyciągnięciu tego pistoletu przetrzeć go szmatką, no bo z zewnątrz nie zostanie to dobrze umyte. Nie ma tam szczotki, więc nie ma, nie ma co to po prostu myć. Jak widzieliście, myjka całkiem sprawnie sobie radzi. Zostało mi dopracować tą szczotkę. Myślę, że po wymianie tej szczotki na dłuższą kubeczek będzie świetnie, świetnie wyszorowany wewnątrz. Z zewnątrz będzie po prostu mnie czekało przecieranie. Może kiedyś dopracuję ten pomysł jeszcze w jakiś sposób tak, żeby ten kubeczek był myty również z zewnątrz. Teraz możecie zobaczyć na filmie kosztorys, ile mnie wyszła cała myjka. Hej! Dzięki za oglądanie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Mam w planach więcej ciekawych projektów, więc zasubskrybuj mój kanał, zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się gorąco, cześć!